Siemano człowienie! Oto już czeka nas dzisiaj nowy odcinek, kurde. Wczoraj oglądałam po raz drugi taki film Apokaliptu, tu miałam taką fazę, sobie rysowałam, ale to jest nieważne, jedziemy, nie marnujemy czasu. I pierwszy, oto pierwszy, oto pierwszy sposób cieniowania. Jedziemy. A więc pierwszym sposobem to się nazywa po angielsku cross-hatching. Uczcie się, powtarzajcie. Nie, nieważne, tu żartuję. I chodzi w nim o to, że obraz jest w większości biało-czarny, a cień nie jest jakiś szary czy coś w tym stylu, tylko rysujecie. Chwilę, może dam zbliżenie, ale chyba będzie wtedy niewyraźnie. Rysujecie po prostu kreski tam, gdzie chcecie mieć cień. I tak jest na przykład w Bleachu. Ok. Widzicie? I wszędzie, gdzie chcecie mieć cień, rysujecie kilka kresek. Tu w buzi przeważnie też są kreski, ale tu po prostu mi coś nie wyszło i musia, musiałam to zamazać. I na przykład pod spódnicą gdzieś tam cień ma być i rysujecie takie kreski. Aha. I kreseczki. Dobra. No, także tu dużo do omawiania nie było. Wszędzie tam, gdzie cień, robicie po prostu kreseczki. Jak nie wiecie, jak to zrobić, po prostu popatrzcie sobie na Bleach na internecie. I nie ma tu więcej nic do tłumaczenia, no bo co tu tłumaczyć? Kreska to kreska. Następny. Tutaj jest, y, jeśli chcesz stworzyć bardziej realistyczną postać, to... Gdzie jest mój ołówek? Na przykład, chwilę, tu poprawiam. Bierzecie palec. Nie, najpierw pogrubcie kreski, chwilę, najpierw wszystko pogrubimy. Ok. I jak już pogrubicie, rozmażcie wszędzie sobie cały obraz. Nie wiem, czy to tak na kamerze będzie widać. Rozmażcie. Kurde, sorki.
I teraz tak. Tam, gdzie ma być pocieniowane, dodajecie ołówek i rozmazujecie. I zaraz powrócę. No i rozmazujecie sobie cały czas. Dodajecie tam kresek, aż widzicie, aż urząd... Aż co? Aż dostaniecie pożądany efekt. Okej, jedziemy dalej. Teraz najważniejsze. I gdy już macie go pocieniowanego, mniej więcej jak chcecie, bierzecie tam jakąś gumkę i wymazujecie tam, gdzie ma być błysk, i tam, gdzie nie chcecie ołówka. Kurczę. Później się to poprawi. I to jest bardzo łatwy sposób. Bardzo szybko się to robi. Polecam. Tu błysk na nosie. Trochę, nie wiem, nie za bardzo to widać. Nie wiem, zaraz. Zęby. Musicie mieć w ogóle bardzo małą gumkę, jeśli postać jest mała. Zaraz to zrobię. I dodałam już te różne um, światło cienie. I teraz poprawiam to, co się zmazało. Dodaję jeszcze jakieś cieni tam, gdzie trzeba. No i taki oto wspaniały sposób. Nie wiem, jak to w ogóle wygląda na kamerze, na żywo dość dobrze. Ale po prostu to jest sposób cieniowania. Jeśli chcecie, żeby było bardziej realistyczne, po prostu rozmazujecie, dodajecie różnych tam ołówków, gumki.
Aż uzyskacie pożądany efekt. Jedziemy dalej. Do następnego użyjemy długopisu. I długopis daje naprawdę ładne efekty, o ile macie długopis, który dobrze pisze. Boże, te długopisy, ach, te długopisy. I dodaje naprawdę fajnej głębi długopis. Już ledwie co zaczęłam, a już fajne się naprawdę kreski robią. No. Tarararara. W ogóle jak tam święta ludzie, fajnie. Nie wiem, co mam gadać, bo mam za stary komputer, żeby zrobić przyspieszenie. Więc chyba jak zwykle zrobię to i zaraz do was wrócę. No właśnie, efekt długopisem bardzo mi się podoba. Polecam. Naprawdę dodaje takiej głębi. I tam, gdzie chcecie delikatniej cień stworzyć, właśnie trzeba być ostrożnym i delikatnym. A jak wiecie, tam, gdzie ma być bardzo ciemno, to mocno ten długopis tam przyciskacie. Idę! Idę na obiad, zaraz wracam. No jestem, jestem nakarmiona, pozytywna i gotowa do dalszej pracy. No, na czym to ja stanęłam? Czemu ten długopis nie działa? Boże święty, uśmiechnięty. No, delikatnie. <laughs> I tam se cieniujecie, cieniujecie sobie. <clears throat> Poprawna polszczyzna. Aż uzyskacie, nie, to już mówiłam, um, aż będziecie usatysfakcjonowani. Zaraz wracam. No, skończyłam i mniej więcej tak to wygląda długopisem. Bardzo fajny efekt. Um, niech no przybliżę. Co ona ma tutaj? Ach, zapomniałam zmazać. Nieważne. I Wiecie, co tam wszystko jest na szybko, bla bla bla, ale później zrobicie to starannie, to naprawdę jak długo tym długopisem dodajecie głębi i ten, to obiecuję, wygląda to niesamowicie. Tak samo jak z tym. To to jest bardzo prosty sposób. No i ostatni, chyba najprostszy na świecie sposób. Po prostu szkicujecie, co chcecie naszkicować i tam outline, outline it yy, piórem do mangi i tam, gdzie chcecie dać cień, po prostu bierzecie albo szarą farbkę na pędzelku, albo marker szary i tam, gdzie chcecie mieć cień, po prostu na szaro to malujecie. Naprawdę. W ogóle sposobów jest tyle, co jest chyba ludzi na świecie. Każdy może swój sposób na cieniowanie wymyślić. Mieszajcie, nie wiem, rzeczy, kreski i szarości za jednym razem. Długopis, wszystkie sposoby ogarniacie. Kreatywności trochę. Życzę Wam kreatywności na nowy rok. Właśnie jutro się nawalimy. Żartuję. I po prostu możecie trochę rozmazać tam szmery, bajery. No, chyba nie mam nic więcej do powiedzenia. Mam nadzieję, że się podobało. Jestem troszkę znowu wyciszona, ale to dlatego, że spędzam z rodziną całe święta, nie imprezuję ostatnio. Zresztą dwa miesiące do osiemnastki. Zresztą co ja was będę bawić, kogo to obchodzi. No. I mam nadzieję, że się podobało, że coś was nauczyłam. Chwilę. Czacio. Ten to jest jakiś murzyn. No i to można jeszcze zrobić piórem i wszystko będzie dobrze. Dobranoc.